Cześć, witajcie na odbiorze mieszkania. Jesteśmy w Falentach przy ulicy Droga Hrabska. Tutaj dokładnych danych inwestycji nie kojarzę. Tutaj możecie sobie rozejrzeć, jak to wygląda. Odbiór tego segmentu, no to jak widzicie, jest całkiem przyjemny. Jest, e, wszystkie ściany są pomalowane na biało, nie ma takich surowych tynków, tylko tutaj w tej łazience. Instalacje wkute, więc standard deweloperski jest taki, jak lubię, że tak naprawdę malowanie drugie podłogi i można mieszkać. Co ja tu mogę Wam w takim razie powiedzieć? No znalazłem, tutaj jest na tym oknie, o, pęknięta szyba, zdarza się, jakieś mniejsze, większe ryski na szybach, uszkodzenia okien, no ale nie tylko okna są istotne, jakieś odchyłki na posadzce, na parterze. W holu tutaj rysy na szybach, niezagospodarowany ogródek, właśnie robią ogrodzenia. To byłoby tyle. Do zobaczenia na kolejnym odbiorze. Pozdrawiam, cześć.